Witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie iskierki, a zwłaszcza te, które świecą własnym światłem, a nie światłem odbitym. To krótkie nagranie skierowane jest do jednego z widzów mojego kanału, który napisał mi pewien komentarz. Chciałam, chciałam Ci odpowiedzieć na to, co napisałeś. Napisałam. I w momencie, kiedy chciałam wysłać odpowiedź, w miejscu mojego zamieszkania nagle wyłączono energię elektryczną. Internet przestał działać. Kiedy z powrotem ten tak zwany prąd wrócił, już nie mogłam wysłać mojej odpowiedzi, bo usunąłeś swój wpis. To, co się stało, jest bardzo ważne. Dotyczy nas wszystkich. I w ten właśnie sposób chcę Ci odpowiedzieć na to, co umieściłeś, a potem usunąłeś. Uważam, że dokonała się w Tobie bardzo ważna przemiana, bo inaczej jakbyś to napisał, co napisałeś. Potem coś się stało, że wpis usunąłeś, a u mnie wyłączyli światło. No, nie będziemy się tym przejmować. Paskudzioki, no, starają się jak mogą, ale to już są ich ostatnie podrygi.
Co napisałeś? A napisałeś tak. Przez całe życie nie spotkałem żadnego prawego człowieka. Jestem złym człowiekiem, złoczyńcą. Jak z tym żyć? Co czynić? Odpowiadam. Jesteś gotowy na spotkanie ze sobą, a po tobie przyjdą do ciebie inni. Jak możesz mówić, że nie spotkałeś żadnego prawego człowieka? Przecież on cały czas był z tobą. Nie zauważyłeś go. Dlaczego do dzisiaj nie zadawałeś sobie pytania, jak z tym żyć? Co się zdarzyło, że otworzyły ci się oczy i serce? A co czynić? Dobro czynić. Zadość uczynić. Żyć w prawdzie. Żyć w rytmie prawdy istnienia. Piękny lotos z błota wyrasta, a łabędź z brzydkiego kaczątka. Wszystko, czego pragniesz, jest po drugiej stronie strachu. Skoro zrobiłeś już pierwszy krok, możesz zrobić następne. I jeszcze chciałabym Ci zadedykować przepiękną poezję napisaną przez Andiego. Kiedyś nam ją przesłał. Tytuł: Z sieci uwolnieni.
Miłość Stwórcy rany naszych serc przez świat zadanych zabliźnia. Osad w umyśle po zamęcie, który świat ten stworzył, wypłukuje. Klapki z oczu ściąga. Pokazuje prawdę świata tego ukrytą. Z niewoli wyzwala i asertywności każdego dnia nas uczy. Energię miłości w nas podnosi, która tarczą jest do obrony. Do obrony przed wirusem umysłu, który od duszy nas odcina. Dostaliśmy go w spadku od przodków, a on też im zaszkodził. Czym ten wirus jest? Jako ego w umysłach naszych zakotwiczony? Nie chce, abyśmy sobą byli. Planu duszy na byt tutaj doświadczyli. W obłędzie materializmu nas trzyma, świecidełkami mami. W roboty chce nas przeistoczyć, bo życie zadaniami się stało. Nową technologię nam daje, nieba błękit na sztuczny ekranu zamienia. Od sieci odłączajmy się, w którą ego wciąż nas wszystkich łapie. Miłość w sercach kultywujmy więc, wszystkim dookoła ją przekazujmy. Gołymi stopami, poprzez trawę, z matką naszą ziemią rozmawiajmy. Duszy szept w sercach utrzymujmy. Intuicji głos niech nas prowadzi.